Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Zrobiłem trening na pusty, przekręcasz mi tam coś, na pusty żołądek zżarłem, dziękuję ci. Widziałeś, tak się człowiek dorobił, ma teraz własnego stylistę.
No. Voulez-vous coucher, mademoiselle, dzień dobry, dobry serce tu na bel.
Śniadanie pominąłeś dzisiaj?
Znasz tę piosenkę? Nie. A znasz ten przebój?
Jaki? Ściągnij majtki i się nie bój, no.
Ściągnij gacie i się nie bój. Adekwatny temat do podobiadek, nie? Na przykład, nie? Pogadać, wiesz. Co?
Wiem.
Skosztuj, Staszku, ten...
Podobał, albo chciał Chińczyka dusić. Się sportowym właśnie na mojej siłowni. No. I udzielałeś porad życiowych. Moje recepcjon...
Nie wiem, nic nie słyszę.
Mówię, że gada dobrze.
Misce od nóg. I sałatkę się to nawalą jeszcze.
Nie, no bo... Nie, no bo ciekaw jestem, no na przykład dostaniesz schabowego takiego wielkiego, kurwa, na te frytki do tego, te kapusty.
Z dedykacją dla pana Radzikowskiego Krzysztofa, mistrza strongman.
Nażresz się, nażresz w nocy, będziesz pierdział, będziesz narzekał, że woreczek ci wybuchnie, no.
Nie, ty nie będziesz pierdział. Ty nie pierdzisz, nie? Ja pierdzę, ale ty to nie.
No zjesz go?
Tak.
Ja może być ciężko.
On też jest gruby. Te pozytywne komentarze, cieszę się, że jesteście ze mną. Dziękuję wam bardzo i dziękuję wam przede wszystkim za zrozumienie i wsparcie.
O kurwa!
O
O Jezus!
O matko! Nie, poważnie, ale
No przelubisz kiszonkę.
Która miałem na głowie?
Byłeś pijany.
5 czy 6 sztuk było, tak? 6 sztuk.
No ale nie o tym historia, bo to jest...
Bez rozgrzewki wycisnąłem 146 razy i odłożyłem sztangę. No mogłem 9 wycisnąć, 10, bez rozgrzewki, no nie?
7. 7 razy odłożyłem. 7 razy zrobiłeś to.
I miałem litra na głowie. No to jest fakt. No ale pomijając to,
I też było to bardzo niemądre, bo bez żadnej rozgrzewki, tylko 140.
tak i nie na... Twoi koledzy z dorzecza Suahili zaraz przyjdą tu i ten. Ale czujesz?
Łobudowy niech nam żyje prezes naszego klubu.
Dziękuję.